Dobry. Ja ogólnie wiem, że jestem magik, ja kurna się pojawiam, ja znikam i znowu się pojawiam, znikam i potem bezpowrotnie znikam. Już miałem zrobić to dobre bite 5 miesięcy temu, ale powiedziałem sobie, że kurna będzie zmontowane, a jak łatwo się chyba domyślić, nie zmontowałem tego, więc się to nie pojawiło. Informacyjny, let's go! Na całe 30% się postaram. Dziękuję, do widzenia. Normalnie ten odcinek by się nie pojawił, ale kurna, jakby ktoś się chyba lekko opił i przez niego się pojawia ten odcinek. Ogólnie mordo pozdrawiam, jest to w celach humorystycznych wszystko powiedziane, nie bierz tego na serio, ale ty chyba jesteś napity, nie? Naprawdę, kurna, śledzisz moją osobę w internecie, no cię papier. <laughs> Odnosząc się do komentarzy, nie? Już w skrócie. Cytując. <clears throat> Tak. Nie będę kurwa tego czytać, bo kurwa nie chce mi się. <laughs> Wklejam sobie gdzieś tam kurwa na monitor, elo. Kontynuując. Mordo, powiem ci tak. YouTube'a nigdy nie brałem na serio. Zawsze to było takie, o fajno, zrobię sobie live'a, zrobię sobie odcinek, wrzucę coś na YouTube'a, jakiś gameplay. I jest masno, nie? No, ale ostatnio robota i inne rzeczy i w sumie tak wyszło, że ani live'ów nie było, ani odcinków. No odcinków nie ma, bo ekipy nie ma i Siege'a nie ma. Tam Stephen Hawking się pojawił ostatnio w Siege'u chyba, więc jakby nie odnoszę się do tego. <laughs> A tak w pełni już na serio, ostatni czas to spędziłem 2 miesiące w robocie, spłacając sobie pewne części do auta, bo ogólnie miałem zrobić ten informacyjny i już było to jakiś czas temu, więc tak na szybko po streści. Po streści, tak. Szczegółowo nie będzie, tylko streszczenie krótkie, także od początku. W pewnym czasie, czyli w grudniu, zdałem sobie prawo jazdy, a później kupiłem sobie auto. Mojego ukochanego Mitsubishi Lancera, aka mojego Bajtera. Jest to piękne auto, ale jestem pojebany, żeby kupować takie drogie auto na pierwsze auto. Druga sprawa, no to właśnie później robota. Gdzieś tam pomiędzy jeszcze wleciało brakowanie, takie kurwa, wybrakowanie czasu, taki napięty kalendarz, nie? I co jeszcze? Co jeszcze się w ostatnim czasie podziało? Zajebali mi <laughs> ulubioną serię.
Dosłownie, zrobili mi ulubioną serię mojego pięknego MDK, aka Murder Dronesa. Oj kurna, będzie mi się ciepło wspominać tę serię. Liam Vickers, oj człowieku, zrobiłeś majstersztyka. Ja kurna uwielbiam cię, nie? <laughs> Dosłownie jakby ta seria mi spowodowała to, że w listopadzie, czyli tam kiedy znalazłem sobie tę serię, kupiłem sobie tablet graficzny i się zacząłem bawić w grafikę. I dzięki temu zacząłem sobie się bawić w grafikę. <laughs> Logiczne. Zrobiłem sobie awatarka. Gdzieś tam pewnie grafikę wkleję, bo i tak już jakiś lekki montaż zrobię. No i takie kurde kilka awatarów sobie zrobiłem. <laughs> Wcale nie wiadomo z jakiej serii, hehe. No. A teraz szkółka się zaczyna, więc ze względu na to, że będę miał w tę szkołę znowu pewnie wywalone totalnie, więc jakieś live'y się pewnie będą pojawiać. No. Pomimo, że maturka zaraz. <laughs> I już odnośnie YouTube'a tak na koniec, to jedyne co ostatnio powiem, to jakieś tam live'y będą, może jakaś kompilacja. Fajnie by było, żebym z dysku wywalił w końcu te 140 giga z klipów na YouTube'a, bo chciałbym sobie <laughs> w końcu mieć miejsce na dysku. Jezus Marian, jeden tera dysku, a dalej miejsca nie mam. Oj, bycie YouTuberem to za dużo miejsca na dysku. No, więc jakieś live'y można się spodziewać. No niby tam jakaś Ford Fiesta jest do zdobycia teraz w Forzie, to może jeszcze dzisiaj zrobię, bo dzisiaj pewnie jeszcze YouTube'a wrzucę ten informacyjny. Może dzisiaj jeszcze z live'a zrobię, gdzieś 18, 19 po. Jakiś krótki, fajny, zwięzły na temat może. Nie, nie będzie na temat, co ja gadam. Będzie odwalanie pewnie. No. No ale na YouTube'a jakoś nie liczyłem, jakoś nie brałem go nigdy na serio, więc bierzcie to pod uwagę. Ale naprawdę, chłopie, że ty naprawdę, ja 23 już chcę się kłaść spać, a ty mi dostajesz powiadomienie, że napisano ci komentarz pod YouTube'em, nie? Pod filmem ostatnim. No naprawdę, chłopie, ty jesteś normalny. <laughs> Ja się chcę kłaść spać. Ja już myślę, że o, chyba zglicza jakieś wideo, może nie wiem, coś jakieś informacyjne o MDK-u, nie jakieś pożegnanie oficjalne, takie bardziej na serio, nie? Bo w sumie się podekscytowałem na początku, ale nie, <laughs> to komentarz. No ty nie jesteś normalny.
No. Ale mordo, naprawdę pozdrawiam. <laughs> Nie, żeby coś. Nie, nie bierz tego do serio. Ja jestem, nie wiem, no ja jestem powalony. W sumie zawsze byłem, ale to <laughs> widać na nagrywkach, nie wiem. Nie wiem, o czym gadacie, panie policjancie, co złego to nie ja. Więc w krótkich, treściwych moich starych słowach zakończę ten odcinek informacyjny. Po staremu nagrywanie kończy ju.